Goło.
To kupiłem wódkę na pokaz. Dla was.
Pokaż.
Co ja dla was z tą wódką zrobię?
Pokaż. A ile w baryku masz? Niech się wylewa.
Filmuj. Fu. Nie ma.
Tak? A ostatnio jak stała, gość przywiózł, to sam chlał.
Szanowni Państwo, pokazałem na filmie, bo wy na mnie jeździcie, że jestem alkoholikiem.
Tak. Jesteś alkoholik i konfident.
Pokazałem, gdzie wódka poszła. Gdzie poszła wódka?
Do zlewu.
Głośno powiedz. Udowodniłem wam, że wódki nienawidzę. I proszę po mnie nie jechać teraz pijakiem, bo nie jestem pijakiem. To soplica, tylko ta jest soplica pingwinowa.
No dzień dobry. Podejście Krzysztofa względem trunków wysokoprocentowych czy alkoholików jest wszystkim znane. Nienawidzi ich, gardzi pijakami, nie ukrywa się z tym i od lat głosi słowo Boże, żeby pijaków gnębić, zamykać, likwidować. No gdyby doszedł do władzy, to pierwsze co by wprowadził to narodową prohibicję. Nie ma picia, nie ma chlania, piwo, wino, wódka. Dlaczego ten osobnik tak gardzi piciem? Trudne pytanie, na które postaram się poszukać odpowiedzi. Ostatnio potwierdził Krzysztof, że on wcale taki niechętny wobec etanolowych trunków to nie jest. Przyszły w paczce browary, całe te soplice, to aż mu się oczka zaświeciły i kombinował, jak tu dwa piwa zawinąć. Wcześniej kazał kupić gorzałe, a gdy wyszło na jaw, to powiedział, że to podpucha. Ta jasne. Czy więc to wszystko? Gadanie, nienawiść publiczna wobec alkoholu to tylko taka zagrywka, zasłona dymna, że niby on taki boży, a do kieliszka to pierwszy? No nie zupełnie w sumie. Osobiście nie uważam go za jakiegoś... no za kogoś, kto nie wytrzyma bez alkoholu. On ma tylko takie epizody, że lubi się napić po kryjomu czegoś słodkiego, mocnego. Czasem mu się podoba taka faza, ale nigdy się nie zachlał w trupacz, nawet nie doprowadził do takiego stanu, żeby się zataczać i mamrotać. Pić pił od dawien dawna, ale niedużo, z umiarem, sporadycznie. W ogóle to jest taki osobnik, że dla jego już sam smak piwa czy wody jest ohydny i on po prostu tego nie pije, bo mu nie smakuje, bo on musi słodkie mieć.
Bardzo dobre.
Tak więc nie jest to jakiś zamaskowany alkoholik. Coś tam popija, raz częściej, raz rzadziej, ale nie można mu zarzucić pijaństwa mimo wszystko. Na pewno można mu zarzucić to, że oszukuje, mówiąc, że nie pije, a pije, tak ogólnie, no ale niedużo pije. Może go to boli, że niedużo chleje, bo chciałby więcej, częściej, ale ma, no, kategoryczny zakaz od lekarzy. Jest to jeden z powodów, mało istotny w sumie. On ma dużo różnego rodzaju trunki schowane w baryku, a czasem widać pod stołem flaszki. Więc może to lokatorów najczęściej, ale niewykluczone, że sam gospodarz czasem weźmie grzydyla, poprawiając sobie humor. No ale nigdy nie widziałem mlekołaka pijanego, zataczającego się pijanego, sorry, więc nie można mu zarzucić pijaństwa. Ta nienawiść do pijaństwa, którą głosi, można wytłumaczyć w prosty sposób. On się wybiela i wykorzystuje ten fakt, że nie ma jakichś potężnych ciągotek do alkoholu, problemu z piciem, więc mając zakodowane pod pofałdowaną łepetyną fakt, że menele, pijaki to najgorszy sort, a alkohol to zło wcielone, tępi od lat takie zachowanie, bo myśli, że każdy akuratny człowiek tak uważa i że przeciętna osoba to doceni, że widzi przed sobą Bożego, nie pijącego od maleńkości katolika.
Proszę po mnie nie jechać teraz. Pijakiem. Bo nie jestem pijakiem.
Może mu z lat młodości zostało takie podejście do tematu, gdzie już wyrobił sobie opinię na temat pijaków, może ktoś na nim wywarł taki wpływ, może jakieś doświadczenia rodzinne. Ja uważam, że on po prostu nigdy nie miał jakiegoś większego parcia na spożywanie wysokoprocentowych napojów, nie lubił smaku alkoholu, a że ma sfiksowany łeb na podłożu sakralnym i jest ignorantem, próbuje siebie przedstawiać w dobrym świetle, to wybrał sobie alkohol jako coś, czym może gardzić, podejrzewając, że niechęć do tego sprawia, że jest porządny. No bo przecież picie to grzech. Obżarstwo, kłamstwo, złodziejstwo to już nie, oczywiście. Jeszcze gdyby on miał takie stanowisko względem zwyczajnych żuli po prostu, no ale on uważa każdą osobę spożywającą za pijaków skończonych i myślę, że on sam do końca nie wierzy w to, co mówi na temat alkoholu, ale musi, po prostu musi wylać swoje brudne żale na te procenty i pokazać, jak bardzo nienawidzi pijaństwa. No ewidentnie chłop ma uraz do etanolu jakiś, skoro ta prohibicja mu tak w głowie. Wielokrotnie powtarzał, że wprowadziłby zakaz, surowe kary za picie, do więzienia by wsadzał. No niewykluczone jest to, że w młodości jakiś pijak wywarł na nim wpływ, albo sama kwestia związana z piciem wpłynęła negatywnie w danym epizodzie życiowym, co sprawiło, że zakodowała się w głowie automatycznie niechęć do alkoholu, no ale ciężko powiedzieć. Mogło coś być, ale nie musiało i cała ta kwestia może po prostu się ograniczać do jego widzimisię, ignoranckiej wizji względem picia i chorego wyobrażenia swojej osoby jako porządnego.
Pijakiem.
Bardzo lubi, jako zwykłej wymówki, takiej najprostszej wymówki po prostu, używać nienawiści do picia, że gdy nie wie, jak coś lub kogoś skrytykować, jak coś wyjaśnić, to odnosi się do tego, że to na pewno przez to, że ktoś pije, że jest pijakiem i tyle, i nie ma co się tutaj rozwodzić w ogóle, bo ktoś pijakiem jest. No i dziękuję za wypowiedź. No, był taki okres na szkolnej około pięć lat temu, gdzie na szkolną wysyłano piwo, flaszki w paczkach, widzowie ich po prostu rozpijali. Siadło im to na psychę, gdy wiele się pojawiało zarzutów, że to pijaki, to Krzysztof musiał udowodnić swoją abstynencję, rozbijając pustą butelkę po wódzie młotkiem w śmietniku.
Bo nie jestem pijakiem.
No choroszcz pełną gębą. Może siadło mu to trochę na psychikę, skoro ludzie mu zarzucają od lat pijaństwo. Próbuje pokazać, że jest zupełnie na odwrót w komiczny, przesadny dla siebie sposób. Na pewno coś jest na rzeczy, bo bardzo się wstydzi tego, że ktoś mógłby go przyłapać na piciu. Tak sobie zakodował w bani, że picie jest złe, że sam się boi tego robić, że ludzie znowu go oskarżą o pijaństwo. No tak nie z wyrzutów sumienia, tylko właśnie, że mogłoby się wydać, że spożywał. A przecież alkoholikiem nie jest i na pewno gdyby jawnie tak sporadycznie się afiszował z browarem na przykład, to na pewno miałby większy szacun wśród ludzi niż taki zagorzały przeciwnik picia, mimo to sam spożywający po cichu. Soplica pingwinowa to jego ulubiona. No i dziękuję za wypowiedź.
Dziękuję.
Właśnie teraz oglądałem właśnie y, bitwę pod Grunwaldem w tysiąc osiemset czterdziestym dziesiątym. Na dobranoc kawał. Major idzie do okulisty. Okulista mówi, zakryj jedno oko. A major mówi do okulisty, Smingondigos, ale ogółem y, do widzenia.